Przykład technologii, która jest smart, ale z naszej perspektywy wydaje się już totalnym old schoolem. To znaczy, nie wiem, czy ktoś z was, ja, ja, ja podziwiałem swoich dziadków za możliwość posługiwania się czymś, co się nazywa telegazeta <laughs> w telewizorach. Było coś takiego.
Było, było coś takiego.
Było i ja nigdy nie umiałem obsłużyć pilota, żeby wejść do tej telegazety, co mojemu dziadkowi udawało się z wielką, wielką prędkością. No i na przykład właśnie w Chinach, i potem przejęto to też w Wiedniu, te telegazety, te rozwiązania, powiedziałbym, low-techowe są świetnym rozwiązaniem angażującym właśnie emerytów. Bo poprzez telegazetę jesteśmy w stanie zakomunikować na przykład, gdzie dostępne są produkty, taki podstawowy koszyk produktów taniej. A często, często nawet w polskich miastach widzimy, jak emeryci jeżdżą między, między, między różnego typu sklepami, żeby nabyć jakiś produkt taniej.